Mariusz, w walce o utrzymanie każdy punkt jest ważny, ale dzisiaj na pewno niedosyt, bo tych sytuacji na zdobycie 3 punktów na pewno nie brakowało. 3 punktów dla Górnika.
No zdecydowanie tak, no szczególnie w pierwszej połowie mieliśmy swoje sytuacje, no, musimy strzelać takie bramki, chcemy walczyć o utrzymanie. To my jesteśmy drużyną, która sobie stwarza jedną, dwie sytuacje i to musi być bramka, także no, na pewno no, szkoda tych sytuacji, szczególnie w pierwszej połowie, no, ale walczymy dalej do końca, na pewno nie spuszczamy głów. Punkt jest punktem, ale tak jak mówię, no, walczymy do końca, w kolejnym meczu musimy zdobyć 3 punkty.
Znacie sytuację w tabeli, doskonale wiecie, że cały czas wszystko jest możliwe. Warunek jest jeden, trzeba punktować za komplet.
No trzeba punktować, no trzeba przede wszystkim wykorzystywać sytuacje, które się stwarza, bo jesteśmy ekipą, tak jak mówię, no, która stwarza jedną sytuację i musi strzelić tą bramkę, także będę dalej się przy tym opierał, że szkoda tej jednej sytuacji, bo jakbyśmy to strzelili w pierwszej połowie, to myślę, że w drugiej połowie byśmy potwierdzili naszą dominację.